W dzisiejszym odcinku... Więc to...
Oła, wrzuciłaś mi do oka!
Oto nasza ulica.
Właśnie idziemy.
W dzisiejszym odcinku zapraszam do oglądania. I zapomniałem, że nie ma intra, sorry.
Miało być pięknie. Dzień dobry!
Tak więc to...
Oła, wrzuciłaś mi do oka!
Ale to pięknie
To nie miało być ciebie. Moje oko. Oła, żyję.
O nie!
Tiktaki polecam.
Tak, każdy ma.
Mi się...
Cukres.
Daj mi też! Daj!
Ja chcę takiego karmelowego!
Dam ci tiktaki, ale daj!
Nie dziękuję. Nie.
Dam ci malinkę!
Daj.
Nie.
Dwa!
Daj.
Dwie malinki!
Dobra, to kolejny odcinek z rolkowej zabawy.
Du, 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 du.
Klaudia!
Natalia wraca. Tak.
Nie, dziękuję.
Dorian, odpuść, nie zje tiktaka. Dorian nie zje tiktaka!
Dobra, zjem to. Dla fanów! O! A jestem debilem.
No bo Dorian zje każdego tiktaka i każdą rzecz z podłogi.
Duży ryj.
Am.
Przejechałam go rolką.
Wiem. Dlatego dobry. Dobra.
Fajnie, nie? Dorian lubi jeść.
Krótki postój, nogi bolą jak nie wiem, nie. Brak profitów. Przyjechaliśmy tu na boisko szkolne z nadzieją, że sobie chwilę pogramy.
Satcit.
A okazało się, że ja mam problemy z ubraniem tych rolek, bo one są jakieś upośledzone.
Dlatego mu kupię nowe na urodziny.
Natalia to jest spoko kuzynka.
Jaki masz rozmiar?
38, 40. No tak czy siak, pojechaliśmy tu na marne, ale możemy sobie chwilę odpocząć. Bo przed nami kawałek drogi.
Nagrywasz?
No?
To ogólnie kiedyś poszliśmy sobie na taką bardzo dużą górkę, co nie? I Milenia... No, Dorian zjechał z górki, wywalił się w połowie drogi. Potem Mila zjechała z górki, Dorian i Mila się wywalili. <laughs> A potem ja chciałam zjechać, ale powiedziałam nie, bo się wywalimy w trójkę.
Pamiętam to.
Patrzcie, tam jest piesek! Pokaż pieseła!
Gdzie?
O!
Ale do niej.
Oto nasza ulica. Teraz chyba mogę nagrywać, jak będziemy jechali. Jesteśmy już na miejscu. Strasznie nas nogi bolą. Natala!
Nie!
<laughs> Nie no, żartuję. Masz. Uj! Może nagramy drugą część. O, Oktopipo.
Ty nie dostaniesz.
Dobra, to koniec pierwszej części, bo mój telefon nie wyrabia.
Laura.